Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie w nowym vlogmasie. Jestem już gotowa, produkty również, Thermomix jest w gotowości, ale czekam jeszcze na gościa specjalnego i dzisiaj będziemy robić pierniczki. Wyprzedzając już pytania, słuchajcie, większość rzeczy kupiłam w Dealzie. Pierwszy raz będę je e, używać, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie cena była taka dość przystępna, na przykład jak między innymi mamy tutaj pisaka, słuchajcie, złotego z chyba brokatem. Zobaczymy. Tutaj jest jakiś klej do klejenia dekoracji, żeby tego lukru tak e, dużo nie robić. Nawet flamastry jadalne. E, no i tutaj też jest właśnie pisak, ale najbardziej ciekawi mnie to, czyli glitter snow. E, zobaczymy, jak będzie się mienił. E, I ponoć też można do kawy później sobie mm, też posypać, więc zobaczymy. Nie wiem, jakiś diabeł w niego wstąpił, naprawdę. Co chwilę się przewraca. Ja nie wiem, czy dzisiaj z nim jest wszystko ok. Dobrze, biorę się już za przygotowanie ciasta. Oczywiście robię z przepisu z Thermomixa. Miałam kupić gotowe ciasto na pierniki, ale, ale zobaczymy, jak wyjdą te z Thermomixa. No idealnie. Tu mamy taki elegancki miód, słuchajcie, grecki. Dostaliśmy od y, teściowej. Chciałam powiedzieć od pani mamy, ale się przyzwyczajam. Płynny i to jest jedyny płynny miód, jaki mamy na chacie. Znaczy każdy miód może być płynny, ale po rozpuszczeniu. I teraz specjalna mąka do pieczenia pierniczków. Pewnie to jest taka sama, tylko wiecie, marketing, marketing, no ale kupiłam, no co. Proszę bardzo, jest i mój gość specjalny. Tą panią...
Znowu, znowu ja.
Tak, tą panią już kojarzycie i właśnie, słuchajcie, Julka przyszła oczywiście we wdzianku świątecznym, już takim widzicie, przygotowała się w reniferki, jelonki, czy jak to interpretuję, wszędzie widzę jelenie, więc dla mnie to są jelenie.
<laughs> Tak, dzisiaj się przygotowałam.
I jej sąsiadka przyniosła również swoje foremki. Pokaż, jakie ty masz nietypowe foremki.
Tak, dzisiaj będziemy, proszę Państwa, wycinać z pierniczków. Tu jakiś tam jest kot, jest jakiś większy anioł, ale wiadomo, z racji, że jestem koniarą i zawodowo związana z koniem, to jest też foremka koniczka, którą specjalnie kiedyś zamawiałam.
Tak. To jest w ogóle hit.
Jest malutki, ale, ale jest.
Ale jest, ale w ogóle to jest tak mega urocze, że takich pierników nikt nie będzie miał. No słuchajcie, no patrz. Jeżeli będziecie chcieli namiary na takie e, foremki, Piszcie do Julci.
Nie wiem, czy tu jeszcze coś mamy. A to jest, od razu powiem, kiedyś kupiona foremka na Allegro. Tam, tam można znaleźć foremki, chociaż wiem, że ci, co zawodowo robią pierniki, jakieś ciasteczka, to po prostu sami przeróżne kształty właśnie z takiego e, metalu formują i tam naprawdę wszystko dosłownie można z takiego czegoś zrobić.
O!
Także dowolne kształty.
No to jest hit. Także sąsiadka ma takie pierdy. Słuchajcie, a my mamy... O, już myślałam, że tutaj nie ma tego.
Jest.
E, proszę bardzo, nigdy jeszcze nie używany Lubka, jakiś prezent tam za czasów bycia kawalerem. Słuchajcie, wałek, którego nigdy nie używał, więc bardzo przydatny prezent. No i my tu mamy takie, co, pod, no nie wiem, czy podstawowe, bo kaczka to raczej jest nie na te święta.
No to też takie nietypowe. Nie na te święta trochę, ale...
Jakieś motylki widzę. Motylki, kwiatuszki, no gwiazdka jest, no dobra, jakaś koniczyna, serduszko.
O, i zając <laughs> jeszcze.
O, o króliczek i aniołek też jest, także wszystkie święta świata, słuchajcie, mamy.
O.
No i co, czekamy, aż nam się ciasto zwiąże, nie wiem, tak jak beton.
Musi się schłodzić, żeby dało się tu je wałkować.
Schodzić i zobaczymy, co wyjdzie z tego, nie? Tak, tak. No i mówię, jeszcze sąsiadka mnie uraczyła tutaj, uratowała i przyniosła silikonową tą podkładkę taką. My tego nie mamy, a fajny gadżet, przydatny, bo zawsze właśnie wyspę tutaj maltretuje. No a przy wycinaniu właśnie takimi elementami to nie wiem, czy by czasem się coś tam nie...
No, lepiej nie ryzykować.
Tak, chociaż słuchajcie, muszę wam, muszę wam się do czegoś przyznać. Mój mąż się mi przyznał, że porysował front od szafek. Pokażę Ci nawet, patrz, szorował gąbką.
Oj, to faktycznie.
Ostro leciał z tym szorowaniem, nie? Jak, jak się wziął za porządki, to nie ma lipy, ale się przyznał. Znaczy, no wiecie.
Spróbuję to zatrzeć takim do auta.
Tak, powiedział, że spróbuje to zatrzeć takim do auta. Wiecie, o co chodzi, nie?
Może lepiej już nie.
No, może lepiej już nic nie trzyj, no.
Może lepiej już nie. A wygląda, jakby tak światło padało.
Co nie? Ale ja bym tego nie zobaczyła pewnie, gdybym nie zaczęła odkurzać, bo jakbym odku- jakby to widać faktycznie, jak jest dzień, to, to jednak widać, no ale trudno, no słuchajcie, mieszkamy już tyle czasu tutaj, że jakby to mieszkanie wyglądało jak nowe, to by nie było normalne chyba wręcz.
No. No to w końcu się mieszka, nie?
Tak, w końcu się mieszka, to nie jest muzeum, nie? Robimy test sprężystości kuli. I co, jest okej, nie?
Tak, powinno być git. To odkładamy. Jeszcze.
Dobrze, Opru- i oprószę to tutaj tym, nie?
Mhm.
Czy nie?
E, tak, daj tam spokojnie, żeby się też nie kleiło nam tak to.
Dobra. Popruszę na kółeczku, pa. Widziałeś? Trochę za dużo dałam pewnie.
Będzie no zaś.
Ale to, ale to nic. Mówię, że pewnie, wiesz, to jest pewnie normalna, zwykła, ale popatrz. Mar- marketing działa.
Co ty gadasz? Jest... A to jest przemnożytnia napisane, przemnożytnia.
Ja się skusiłam. No.
A też nie wiem, wygląda. No zobaczymy.
No. Zobaczymy, mówię, ekspertką nie jestem, ale... A, no i słuchajcie, w ogóle to jest super gadżet. Sąsiadka w ogóle z królową wypieków, nie?
<laughs> Nie.
Przedstaw, co to jest za gadżet, słuchajcie.
To dostałam kiedyś taki wałek plastikowy, ale z tej, z tej, z której strony? O, z tej.
Tutaj ściągamy górę i możemy nalać zimnej wody albo ciepłej, ale raczej zimnej i nam będzie chłodzić to ciasto, żeby nie robiło się za szybko takie miękkie. E, więc tutaj możemy sobie tej wody nalać i mamy taki, proszę Państwa, chłodzący wałeczek.
Hit. Dawaj. Chłodzący wałek. Pierwszy raz w życiu widzę, moje oczy nie widziały, nie słyszały, ale jak widzicie, całe życie się człowiek uczy, tak?
Fajnie. Czego to nie wymyślę?
No i co, nalać tam wodę do tego?
A jak chcesz, możesz zimnej nalać.
No dawaj.
Dawaj, pani.
Jak możesz taki, słuchaj, to...
Czekaj, to nie z tej. O. Okay, obrócimy na drugą. Nie będziemy też takich za cienkich robić, żeby się nam nie przypaliły.
Tak, tak, tak.
O, tu trochę mąką się podsypie.
Też jestem tego zdania. No i elegancko.
Dla tej.
Tak.
Oliś, wycinasz? A jeszcze tu mamy taki wynalazek. O, to też oczywiście z mojego ulubionego sklepu Pepco. Wyciskamy konika na biegunach.
Angelika chyba to miała, czy... O, jaki fajny! Ale piękny wyszedł. Trzyma się to? No. Moi mili, słuchajcie, weźmiemy już pierwsz, pierwszą partię.
Z pierwszej partii? Pierwszej.
Wyszły piękne. O, właśnie zaraz zrobię zbliżenie. Twarz renifera aż się tutaj... Mm, o, o właśnie.
Wypadła z wrażenia.
Tak, opadła z wrażenia. No i co? Robimy test, próbę smaku. Jakie w ogóle jest ciasto, bo nawet nie spróbowałyśmy. Dobra, ja począstuję się serduszkiem.
No, ja też wziąłem. Hmm, może dobra. Kruchutkie.
Mega kruche.
Mhm.
Mhm.
Ale one zmiękną jeszcze, także.
No, czuć tę przyprawę piernikową.
Mhm.
Pomimo tego, że tak dużo miodu, nie są takie słodkie wcale, nie?
Nie, nie. Jakie są? Może, można ich dużo zjeść.
Nie są takie...
Można śmiało je polukrować.
Rozpakujemy wszystkie te chyba gadżety.
Mamy jakieś...
Słuchajcie, zrobiliśmy jeszcze w międzyczasie lukier, oczywiście w Thermomixie. Ja to już pięknie maluję pędzelkiem.
Próbuję.
Próbuję tego. Przysypałyśmy sobie różne decoration, widzicie?
A jeszcze tu są te
Są tutaj takie, no, no dziwnie to wygląda, no ale okej.
posypki.
No i sobie będziemy urzędować. Jeden już pierniczek Julcia zrobiła. O.
Jest pan ciastek.
Także elegancko. I fajnie, bo ten faktycznie pisak z brokatem. O, jest brokatowy.